Witajcie, moi mili. Witajcie, moi mili. 4 lipca 2014 rok. Do drugiego miejsca rozładunku mam 1,5 kilometra. Dobrze słyszycie? Do drugiego miejsca rozładunku mam 1,5 kilometra. Jest godzina 6:40. Tutaj mam wysokość 3,80 i ja mam wysokość 3,80. Tylko teraz pytanie, ile ma zaplecza wiadukt? Będę chciał zerknąć. Na pewno nie pojadę na bezczelnego. Mogę się czasami zdziwić, ale zawsze jest jakaś tolerancja, tak? Jest tolerancja, jeżeli chodzi o wysokość. Ale dla świętego spokoju, tak jak sami widzicie, on jest obity z każdej strony. Ten drugi jest wyższy, ale dla samego siebie wyjrzę. Jest ok, przechodzi. Jest dobrze tutaj. Nieraz można. O, jest spokojnie. Ten jest wyższy, widać, że jest nowy, położony. Ale tutaj jak ktoś będzie jeździł, niech się nie sugeruje nigdy początkiem, że jak wejdzie, to już jest ok. Trzeba spojrzeć na podłoże, na drogę, <clears throat> którą się jedzie, bo ona jest albo pod górkę, albo z górki zawsze, no i jest również w poziomie, prawda? Ale jeżeli się ta nawierzchnia zmieni, to automatycznie wysokości się zmniejszają albo zwiększają. No teraz było ok, miałem zapasu, tak jak mówiłem, tolerancja była. I tutaj gdzieś mam niby za 800 metrów. Za 800 metrów, a tutaj mam jechać prosto teraz. Takimiś krzaczorami. Chyba tak.
No, jedziemy, zakazu nie ma, to jedziemy. Dzisiaj również o 4:00 rozpoczynałem pracę, tak cały tydzień mi się układa. I nic na to nie poradzę. Tu w prawo? Nie, w lewo. Gdzie to mnie to w ogóle tak a propos ciągnie? Jakimiś klimatami, krzakami. No, to aż się boję, gdzie ja to będę rozładowywał. Pierwsze miejsce ładnie mi poszło, bo to z rampy ciach pach. A tutaj mogę się czasami lekko zdziwić. O której to ja miałem być? 6:30. 6:37, a jest godzina 6:47. O, coraz mniejsze poślizgi. Tutaj, później w prawo. Innej drogi nie było. Spojrzałem właśnie, że jakimiś krzaczkami tutaj będę
Nach 80 Metern biegen Sie rechts ab.
dojeżdżał. Dobrze, że wszyscy sobie jeszcze smacznie śpią.
Biegen Sie rechts ab.
To bombowiec z pilotem Adamem przemknie, bo tylko słychać, jak chodzi agregat. Do 4 zbija. I za 300 metrów. Bardzo proszę, żeby tutaj było jakieś duże marketowisko z rampowisko. Bardzo proszę, no. Czy tak ciężko? Aha, widzicie to, co ja? Wejście drzwiami?
Nach 100 Metern Ankunft.
Ja. Jak ja mam to teraz zrobić? Jak oni to robią? Czy tutaj i tutaj? Do tyłu?
Ankunft.
Chyba tak. No nie wiem, łamiemy wszystkie przepisy, jakie są tylko dozwolone. Wjedziemy na ten chodniczek, żebym tej lampy tutaj nie urwał. Nie wiem, co ja teraz robię. No ale ja tego inaczej nie widzę. Jak ja mam to ogarnąć? Nie byłem tutaj, nie mam pojęcia. Może mi powiedzą, że źle zrobiłem.
Może mi powiedzą za chwilę, że miałem odwrotnie stanąć. Nie wiem. Ja tak spojrzałem na nawierzchnię i tak mi się wydaje, że chyba będzie najbardziej rozsądny taki właśnie manewr w tą stronę. A za chwilę się dowiem. Najpierw chyba może wycofam.
Ankunft.
A już tak się cieszyłem, że czas operacyjny taki fajny. No to już się nacieszyłeś, nie? Tu jakieś wejścia. Zaraz muszę bombowca wyłączyć, bo zaraz mi tu z bloków powylatują. Najpierw cofnę sobie w linii prostej. Wjadę tutaj na ten chodnik. Nie będę miał innego wyjścia. A tak prosiłem tylko o rampę. Tylko o rampę prosiłem. O nic więcej. Dobra. Widzę słupek już tutaj powyginany. No i teraz muszę wskoczyć na ten chodnik. Ojeju. Muszę go zaraz wyłączyć szybko, bo na głowę dostaną. Już może nawet wyskoczę, wyłączę go. Nie musi już hałasować, bo zaraz towar będzie windowany. No i cofamy, panie Adamie, cofamy teraz, tak o, się ustawimy. A robię ten sam tutaj manewr, co jak wjeżdżałem, musiałem cofnąć. I teraz robię ten sam manewr, bo jak widzieliście, to wjechałem na chodnik. Musiałem cofnąć na chodnik, a z tyłu za mną stanie jakaś dupa wołowa i nie widzi, co ja robię, jak ja już całą drogę zająłem, że on tam się nie wyrobi. To za oszołomy. Musiałem cofnąć, nie mogłem na chytro pójść od razu, bo bym te wszystkie neony tutaj, plastiki pozdejmował. Jakbym tak skręcił z miejsca, z chodnika chciał wyjechać, to wiadomo, jakby to się zakończyło, nie? No, włączymy teraz 40 km do centralnego lagra. No to śmigamy. No i tak troszeczkę muszę się uszczypnąć. Ała, no! Nie tak mocno! No a uszczypnąć się dlatego, że miałem dużo z windy, powiem wam, dużo z windy miałem, no i ogarnąłem, to jest godzina 8:10. 8:10 i jest bardzo dobry czas. Jest naprawdę bardzo dobry czas. Oby tak dalej, żeby takie przy takich właśnie pracach takie samopoczucie dopisywało. Mam na myśli, że no upocić się upociłem, ale jakoś to mi tak zgrabnie, nie, nic tam mi nie kolidowało, nic mi krawężnik nie przeszkadzał, chodnik nie przeszkadzał. Śmiało sobie
Am Ende der Straße biegen Sie links ab.
jeździłem tym wózkiem, mimo to, że wjazd był do sklepu głównymi drzwiami. Nie było najgorzej, nie było najgorzej. W dobrym czasie przyjechałem, dużo ludzi nie było. Okej. Nie jest źle. Mam nadzieję, kolego, że jedziesz. Stanąłem tak blisko za tobą, ale co ty ze wstecznym tutaj kombinujesz? Bo ja teraz nie rozumiem. No sorry, ale no ja nie rozumiem, za mną jest auto, tak? Co ty w ogóle tam tworzysz, bo ja nie wiem. Bo nie wiem, co on świruje, co on robi. Może mi ktoś powiedzieć, co on robi? Bo ja nie wiem, no. Aha, to już wiem. Już wiem, co on robi. Chciał wyjechać. A ja muszę teraz dać tutaj bardziej, o.
Biegen Sie links ab.
I teraz ja zablokuję, niestety. Podciągnij trochę, kolego, podciągnij, podciągnij. Bo ja nie przypuszczę tam osobówki. Jeszcze trochę. Bo po krawężnikach już idą. Odciągnij to trochę tam, no, lampy nie będziesz widział.
No i musimy sobie tak radzić. Zablokowaliśmy całkowicie skrzyżowanie. No ale jakbyś podciągnął, naprawdę jakbyś podciągnął, panie kolego, te pół metra, to ja bym naciągnął tutaj i by było okej, no czego ty się boisz, no. Tam masz po prawej stronie światła dla pieszych, jak tam się zapali, o, zielone, to i u nas zielone, a on się bał, bo żeby światła nie będzie widział. No ale to nikt mu nie mówił, nie? Że spojrzy dla przejścia na pieszych. No ale teraz myślenie jest bardzo trudne. No, chciałem powiedzieć, że nieraz myślenie sprawia ból. No i to mało było na tą chwilę. Śmigamy, żeby rozładować i załadować drugą turę. Godzina 12:09. 12:09. Przepraszam. 12:06. No i teraz osobówka 12:06, a rozładunek mam. Ojej, jakby tam. A rozładunek o której mam mieć? O 12:06. A do punktu ile? 700 metrów. I znowu spóźnienie. Czy ja normalnie dojadę? Czy ja w ogóle stąd wyjadę? No dzieci, dawać, dawać, dawać tymi rowerami. Nie będę ryzykował, bo nie będę ryzykował z wami, bo to... No i tu nie pomyśli, tak? Nie pomyśli. Czy pomyśli? Pomyśli. Cofnął trochę. Godzina 12. Już 9, nie 9, bo ja patrzę na nawigację. 8. Już 2 minuty wykroczenia. O, a to co? Jedźcie, jedźcie, bo ja tam...
Nach 200 Metern biegen Sie rechts ab, dann Ankunft.
A ten gdzie? A ten gdzie? Kulturalny, rozgarnięty. Spieszy się jemu. To netto. Ale tam nic nie ma, bo ja wiozę.
Teraz tak z małżonką rozmawiałem, to małżonka moja mówi, że się uśmiała, bo ja tam teraz fotkę wstawiłem. Fotkę wstawiłem z rozładunku. No i tak wrzuciłem. I sami możecie zobaczyć, co wrzuciłem. A ktoś napisał, że zapytał, czy ja pracuję w Biedronce.
Biegen Sie rechts ab, dann Ankunft.
No, tak. W Biedronce. Może zaraz zobaczycie tą Biedronkę. Bo gdzieś ona tu powinna być. Znaczy nie reklamując, mówiąc Tonka, tak?
Nach 200 Metern Ankunft.
O, i jest tutaj właśnie. O, proszę bardzo, jest. Stonka. Jest stoneczka, jest. Ta, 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 ra, ra.
Ankunft.
Ile spóźnienia? 4 minuty. Będę błagał. Jest dobrze. O, widzę. Rampa. Rampa, rampa, tylko żeby jeszcze miejsce na tej rampie było. O, la, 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 la. Odepnij Adam lejce. A dzisiaj ma szefuncio mi tam ten naczepę przyciągnąć inną. Konika Mercedesika, tylko no nie akurat nie tego co jeżdżę, tylko innego. Cały i tego mam dać, bo on tam coś ma robić. Przy tym awaryjki żeś włączył, włącz chłopie, bo się coś tam narobi. Cofamy, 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 cofamy. Ile stopni? 32. Oj, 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 oj. Cudownie. Cudownie.
Jest godzina
Am Ende der Straße biegen Sie links ab.
13:50.
Biegen Sie links ab.
13:50, czyli zajęło mi to wszystko godzinę 40 rozładować i załadować. Nieźle. Porównując te czasy moje, które jeszcze niedawno, parę dni temu miałem, to nieźle. To był bardzo upierdliwy personel, to znaczy chodzi o jednego akurat gościa. Już na samym początku wrażenie sprawiał takiego postaw wynieść pozamiataj, ale nie on. Ale co? Trzeba się po prostu, żeby mobilizacja, czas, znaczy czas, no, żeby tak człowiek był wypoczęty
Nach 200 Metern biegen Sie rechts ab, dann scharf links.
nie tak przepracowany po tym dniu pracy, miał głowę do myślenia, do chłonięcia słów niemieckich, no to bym sobie z nim więcej porozmawiał, a tak to.
Biegen Sie rechts ab, dann scharf links.
Ale poczekamy, przecierpimy, poniżyć się nie damy, w razie czego jakiś czas sobie porozmawiamy.
Nach 300 Metern scharf links, dann fahren Sie auf die Autobahn.
Prawda? A gdzie ty lecisz, gościu? Na polu, kurde. Teraz myśl, co tutaj za manewry robisz. 34 stopnie, no zagrzałem się jak motorynka. Oj, zagrzałem się. Teraz klimę tu puściłem i
Scharf links, dann fahren Sie auf die Autobahn.
Nie ma to, że tamto głowa do góry, jest dobry czas operacyjny dzisiaj. Chyba najlepszy w ogóle ze wszystkich dni. 13:50, 14:30, pół godziny wyrzucić. Bajka. Oby tak codziennie. To moja gębunia cieszyć się będzie.